Sukcesja uniwersalna, która występuje w ramach procesu podziału, charakteryzuje się szeregiem dodatkowych zalet, w szczególności przejście praw i obowiązków następuje na mocy ustawy, na podstawie jednego zdarzenia, podziału spółki, bez konieczności transferu poszczególnych składników, co pozwala uniknąć uciążliwej procedury przenoszenia poszczególnych aktywów. Nie występuje obowiązek zachowania formy szczególnej czynności prawnej na potrzeby przeniesienia określonych aktywów, na przykład akt notarialny w przypadku nieruchomości. W przypadku przejęcia długu nie jest wymagana zgoda wierzyciela. W konsekwencji transfer majątku do innego podmiotu w drodze podziału spółki należy ocenić jako atrakcyjny, a przede wszystkim mniej uciążliwy niż w przypadku innych typowych metod reorganizacji przedsiębiorstw, na przykład w drodze wniesienia aportu.
To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.